Cześć tu!
Cześć, tu Oluś i tatuś.
I tatuś, siemanko, niezłe wdzianko, nie, bo nie pokazuj.
To niezłe otwieranko.
Dziś drugi odcinek.
Tak.
Tak obiecywaliśmy, po dwóch dniach pojawia się drugi odcinek i dzisiaj co będziemy robić? Będziemy otwierać boksa, czyli unboxing robimy, otworzymy dziś 50 sztuk, chyba że wcześniej trafimy Neon Blasta.
Lata.
Im szybciej trafimy, tym szybciej się skończy odcinek.
I tak za pierwszą, i tak za pierwszą.
Czy po pierwszym skończymy? Zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żebyśmy trafili. Jak nie trafimy.
Żebyś nie zepsuł.
Dobra, jak nie trafimy, to nic się nie stanie, bo jeszcze mamy szansę w tak zwanym boksie ze sliderami, gdzie też można trafić.
Jazda.
Nie wiem, czy pamiętacie, trafiliśmy doktora Volta właśnie z tych pojazdów i to dwa razy.
Doktora Volta.
Pamiętasz? Dobra. Nieważne. Wyciągaj nóżki. Wyciągaj nóżki.
Tam, tam.
Dobra.
I zaczynamy otwierać.
Taram tam tam tam. Ja już to otworzę, bo już tutaj zacząłem, żeby było łatwiej.
Ja tutaj też.
Tylko nie porozwalamy i uwaga. Na 3, 4 teraz, poczekaj. Na 3, 4. Teraz wszyscy udają łapki.
Zwolnione tempo.
Dają łapki w górę, a ja zrobię zwolnione tempo, jak wysypuję 50 sztuk.
Ile łapek w górę w sekundę?
Zobaczymy, ile to będzie i ja będę oglądał. Nie wiem, czy to będzie premiera, może nie, bo w niedzielę ja będę spał, jak wy będziecie to oglądali. A Oluś będzie u babci. Uwaga, łapki w górę na 3. Kurka, rurka. 3, 4.
2. Łapek w górę!
A ja cię 50 łapek w górę w sekundę.
50 łapek w górę w sekundę.
Moment!
Już pierwszy zing.
No nie wierzę, otworzył. Gdzie masz karteczkę? Tu już jest karteczka, tak gdzieś. Co tu za kasełek? Co to było? Taśma klejąca?
Tak.
Taśma klejąca. Mili Państwo, mamy taśmę klejącą. Jak widzicie, jest żółta.
Taśma klejąca była w czwartej.
Czy była w czwartej? A nie, tam był chyba korektor, a nie taśma.
Nie, to było taśma klejąca.
Taśma klejąca, tak. Jak ma rację, to wiecie, postawi mi kolację. Tak jak poczekaj, kochanie, bo trzeba coś powiedzieć tylko.
Sprawdź, jak on się nazywa. Ale tylko wezmę. Nie będę otwierać.
Dobrze, weź. Tak jak w każdym są drużyny różne, różniste.
Jak on się nazywa?
Peron Fighters, Hard Games, Sharp, Trop, Striker Trop, Tom, Bandits i Shin.
Tu jest, jak on się nazywa? Ten oto pan się nazywa Striker.
Striker? A gdzie to przeczytałeś? Gdzie masz Striker?
A tu Sticky Flow, a nie Striker.
Nie. A.
No, umie już czytać Oluś, bo chcę pochwalić, naprawdę poprawił. A właśnie, bo ostatnio miał brudne paznokcie, a teraz ma czyściutkie, już więcej się to nie powtórzy. <laughs> Miałem nie mówić, przepraszam. Wybacz, mój synu. Dobra, otwieraj. Lecimy, bo mamy 50 sztuk, żebyśmy nie nagrywali i nagrywali. Co tam?
Śmietniczek.
Kosz na śmieci.
Skoro szybki ma być, to kolejne.
Ale spokojnie, moment, powoli, nie.
<laughs> Kolejne.
Powoli, bez przesady. Tu mamy cukierka chyba w drugim kolorze. Jedziemy dalej. Co tam?
Ale jak ten cukierek się nazywa? Bo jestem ciekawy. Znaczy jak śmietnik się nazywa.
Jesteś śmietnik?
Ja tutaj...
Śmietnik to śmietnik.
Tak, śmietnik to śmietnik, no pewnie.
Oczywiście standardowo do dwie kartki. Poczekaj, nie otwieraj tak.
No.
I proszę cię, żebyś otwierał tak, żeby widzowie widzieli, bo najbardziej lubią, jak wypada przy otwieraniu.
O, wypadło.
Cukierek nazywa się Happy Wrapper.
Nie cukierek. Mi chodziło o
Kosz. To znajdź kosz, znajdź kosz, znajdź kosz.
kosz. Widzę kosza.
O, jest. Fred Fedit? Nie wiem, jak to się czyta. Fight. Fred Fight, okej, dobra. Co tam piniata? Czyli mamy drugą, tak jak widzieliście, bo mieliśmy piniatę.
Tak?
A nie, tam w zestawie jest, którego nie zdążyliśmy ostatnio.
Tam nie ma piniaty.
Jest piniata, nie zdążyliśmy otworzyć. Co tam kolejne? I uwaga, werble, na razie zero.
Jabłuszko.
O, jabłuszko. Jabłko jest. Kolejne. A powiedz, jak mówisz jabłko?
Jabłko.
Jabłko mówi. A się mówi jabłko. Ale Olusiu, wyrzucamy śmieci.
Zobacz, tata.
No, uwaga.
Ja lubię jeść.
A, czekoladkę lubi. Ale co? O, no, nie, no zobaczcie, odgryzł kawałek Finksa. Wiesz co, łobuzie jeden.
Widzisz, tutaj jest ślad.
Jest ślad od twoich zębów. No właśnie, nie jedźcie tyle słodyczy, bo się w głowie haciu haciu. Dobra, lecimy dalej. Mogę ja też jakiegoś otworzyć?
Dobra, na 3, 4, 2.
3, 4.
4.
Oj, kurka, rurka, ja nie rozerwałem. O, wyskoczył mi, mamy lodzio miodzio.
Lodzik, a ja mam serka.
Czyli mamy serka w drugim kolorze, bo jak widzieliście pierwszy odcinek to był w saszetce.
Tak, a tam mówiono, że jak trafimy kawałek pizzy, to będzie tak jakby drużyna.
Tak jest. Proszę. Proszę.
Nadal na 3, 4, ciągle.
3, 4.
Banan.
Na, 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 na. Mamy banana. I na, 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 na.
A ci jabłuszko.
Mamy... O, pierwsza powtóra.
Nie, to nie jest powtóra.
A nie, to nie jest jabłuszko.
To jest truskawka.
To jest truskawka, ale mnie wprowadziłeś w błąd. Truskawka, zobaczcie, jakie są podobne, bo są zielone. Pewnie to jest jabłko w drugim kolorze. Truskawa i... Co tam masz? A mieliśmy razem otwierać.
I powtórka!
O nie, piniaty powtórka, taram tam tam tam, może zorganizujemy. A, pamiętajcie, w trzecim odcinku będzie konkurs i będą do wygrania Super Kidy.
Jest konkurs!
Nie, Kazoom Kidy, nie Super Kidy. I co tam mamy? I...
Lizaczek.
Lizaczek?
Tak.
Uspokój się. Nie do ciebie mówiłem, tylko do piniaty. Przepraszam.
Tata, podnieś tą piniatę.
Nie, to piniata powtórka, później ją podniesiemy.
Na urodziny, na urodziny.
Lizaczek, zobaczcie jaki fajniutki. Lizu, lizu, lizu. Lizu, lizu, lizu. Dawaj, na 3, 2, 3, 2, 4.
Nie, czekaj, nie. 3, 4, 1.
O, wyskoczył ci sok, a mi pierwszy srebrny gwoździk.
Srebrny.
Pierwszy srebrny gwoździk. I Oluś trafił soczek, soczki, soczki, soczki.
Kolejny na 3, 4, wiesz.
Uwaga, jeden.
3.
Poczekaj, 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 poczekaj. Przesunę, żeby tu pokazywać kolejne, które trafiliśmy.
Tatuś. Ej, dawaj, zgadujemy, co w nich jest. Zgadujemy, co w nich jest.
Dobra, dobra, uwaga, tylko
Ja zgaduję, że jest to takie blender.
wyrzucaj śmieci, pamiętaj.
Ja zgaduję, że jest blender.
Na koniec pokażę wam, jakie burdello bum bum.
Ja zgaduję, tata, ja zgaduję, że jest blender.
A ja mam Neon Blasta. Nie, ja mam ser, powtórkę sera.
Ja zgaduję, że jest...
Ja mam powtórkę sera, uwaga.
Ja mam... Nie może być w drugim kolorze.
Znaczy, no może być drugim, ale to i tak mam
Dobra, ja myślę, że blender. 3, 4.
4. A nie, nie.
A ja...
Nie, to nie jest blender, to jest wyciskarka do cytrynki albo pomarańczki, żeby wycisnąć soczek.
A.
Soczek, soczek, mioczek. A ja mam kalendarz chyba, albo taki notesik z wyrywanymi karteczkami. Dobra, lecimy dalej. Gdzie tam odkładasz? Rzucaj tu, uwaga. 3, 2.
3, nie, czekaj, 3.
A nie, mieliśmy zgadnąć. Oho, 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 dobra, 3, 4.
4, nie, 3, 4.
Neon!
Pizza.
Nie, pizza, mamy parę.
Pizza. Neon pizza. Nowy Zings.
Neon pizza. <laughs> Nowy Zings.
<laughs> Nowy Zings.
Mamy pizzawkę.
A, piżama party, Hadzia.
Oj.
Poduszką ma. Hadzia, Hadzia. <laughs>
No, ja się tyle naustawiałem. A Oluś trafił poduszenciones decompensiones.
Piżama party, piżama party, piżama party.
Nie, nie, ale nie rzucę. Nie, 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 już, już. Spokój. Spokój. Poczekaj, stój. Masz.
<laughs> Kolejne wezmę.
Poczekaj. Dobrze, najważniejsze to się dobrze bawić.
Tata, ej teraz tatuś.
No dobra, już nie wkładam.
Tatuś, dwa naraz razem.
Widzieliście wszystkie. Czyli 4 otwieramy, uwaga.
Znaczy, tak.
Dobra, uwaga.
3, 4.
3, 4. Kosz.
Nie. To nie jest powtórka, bo to jest w drugim kolorze piniata.
Taram, tam, tam, tam. Kosz.
A tutaj hot dożek!
Piniata w drugim kolorze. I hot dog. No, ale nie ogryź, bo popsujesz tak jak tamtego Finksa. Oczywiście żartujemy, taki Finks ugryziony jest. Tu jest hot dogek z musztardą. Tylko czemu ta bułka jest pomarańczowa? To z pomarańczy?
A ty co w drugiej masz?
A ja nie wiem, co ja mam w drugiej. O nie, Neon Blasta mam!
No tak, na pewno, na pewno, na pewno.
<laughs>
Na pewno. Srebrny telewizorek.
Telewizor albo monitor chyba.
Nie, to jest telewizor.
Telewizor z pilotem, no tak. Zobaczcie, czadzior, mamy już dwa srebrne.
A wiesz, z kim on walczy?
Czy jeszcze jednego srebrnego powinniśmy prawidłowo trafić.
To jest konsola, bo wiesz, z kim on walczy?
A, bo przypominam, poczekaj, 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 poczekaj.
Lodówka była.
Bo przypominamy, w boksie zazwyczaj, chociaż to nie jest normą, bo się zdarza inaczej, ale zazwyczaj jest tak, że 3 srebrne i złoty albo Neon blast. Więc jak otworzymy złotego, to nie będzie Neon Blasta.
A tatuś?
No, dobra, masz lodowa, superowska, otwierana.
Tatuś? Ale wiesz, że kiedyś trafiliśmy w pierwszej serii.
Otwierana, tak.
Trafiliśmy w pierwszej serii w takim boksie właśnie 2 złote.
Otwiera się tą lodówkę. No tak. Było, tak? Zgadza się, dlatego mówię, że to nie jest norma, że zdarzają się jakieś pomyłki, bo to wiadomo, automaty pakują. Albo małe chińskie rączki, chociaż to hiszpańskie.
Tata, znowu.
A, znowu 4? To może spróbujemy 3 teraz.
Znowu. Nie.
3? Nie dasz radę, spróbujmy.
Dobra.
Tylko ustaw sobie tak, żebyś miał... Pamiętajcie, tutaj jest zawsze takie nacięcie, gdzie można łatwo otworzyć.
Poczekaj.
Zobaczymy, ja ci ułożę, dobra?
O.
Uuu.
U. U.
Jak u Pawła Malinowskiego. Pozdrawiamy Pawła.
Siema. Siema.
Uwaga, masz, trzymaj.
Cicho bądź.
Trzymaj. Trzymasz? Teraz ja ułożę sobie, poczekaj. Na 3, 4, tak? Czyli otwieramy naraz 6 Thingsów.
3, 3, 3, 4.
Zobaczymy, ile najwięcej, potem spróbujemy 8 otworzyć. 3, 4. Udało mi się, a tobie? <laughs> Dawaj, czekaj, stój. Bo przesunąłeś sobie.
No nie za bardzo.
No i no, ja ci nadedrę, a ty pociągnij dalej. Uwaga, nie chcę. Ja nie wiem, co tu mi wypadło teraz. A, drugi lodzik, czyli powtóreczka, tylko w drugim kolorze. Tobie co wypadło? Halo, nie rozrzucaj tak, bo teraz nie wiadomo co. Ale ty teraz pomieszaj.
Te trzy rzeczy mi.
Te trzy rzeczy, no to nie mieszaj.
Zobacz.
Mi lodzik.
Ja opowiem. Tutaj jest soczek. Możemy sobie go pić.
No raczej nie inaczej, po to są soki, żeby je pić.
Mało zostało, więc nie pijcie.
Dobra.
Tutaj poczuszek go ugryzłem.
Zresztą po kimś nie pijcie.
A ma, widzicie? Tutaj jest ugryziony przeze mnie.
Pączuszek. Taki amerykański, okrągły.
Przeze mnie. A tutaj
Toster. Toster i jego wrogiem jest pewnie tost, a to jest, chyba że to jest bajgiel, bo bajgle też są.
toster był też w drugiej. To jest twój.
I ja trafiłem pomarańczkę niebieską, nawet prawie że granatową.
Tak. Pomarańcz.
I kolejnego srebrnego młoteczek, czyli mamy komplecik, wbijamy młotek.
Tata ma szczęście.
Co ty z tym pokasywaniem?
A jutro chłopak jedzie do Warszawy. Chłopie, ogarnij się. A później do babci. Okej, osko, super osko.
Ale nie jutro, pojutrze.
Nie, jutro będzie futro. Dobra, uwaga, teraz to mamy. Poczekaj, kolejne.
Teraz dwa naraz. Dwa naraz.
Dwa na raz? Dobra, bo nie poszło.
3, 4, poczekaj.
3, 3, 4, czekam.
3, 4.
4. Uwaga, co masz?
Ja mam ser, ale nie powtórkę, bo w drugim kolorze.
No ale tu ser w drugim kolorze.
I płateczki, czyli kolejny nowy Zings.
I co? I płateczki.
Płateczki.
A takie płatki były w której serii podobne, nie?
Nie. No a były.
A ja... Były. Ja mam tościka.
Były w drugiej.
I mam jeszcze Neon Bla!
<laughs>
Pizzę w drugim kolorze. <laughs> Trzymajcie kciuki.
Nie mogę.
Boże, zostawcie łapkę w górę, jak chcecie,
Nie mogę. To jest najsmutniejszy odcinek.
żebyśmy trafili Neon Blasta.
Ale nie trafimy.
Dawaj, ruchy, klochy, tam damy radę.
Na pewno nie damy.
Co masz teraz?
Powtórkę lodówki. Znaczy nie powtórkę w drugim kolorze.
Ale nie, w drugim kolorze. Przypominam, że jest otwierane.
Dwa naraz.
Zobaczcie.
Dwa naraz.
A dwa na raz. Mówimy wszystkim nara, bo otwieramy dwa na...
<laughs>
No a pamiętaj, żeby go sięgnąć.
Oto.
Uwaga. Trzy, poczekaj.
Oto.
3, 4.
Cztery.
No co masz?
Najpierw ja. W drugim kolorze pamiętam.
Truskawkę w oryginalnym, bo jest czerwona.
Tak.
Tak jest.
I tutaj nowy Zings, torcik.
Nowy Zings, torcik, zły torcik.
100 lat, 100 lat.
Ale torcik ma tylko 2 lata, bo ma dwie świeczki. To czy to jest diabełek? Albo ktoś mu rogi doprawia, czy jakaś dziewczyna jego. A ja trafiłem. Budzik i prezent.
Prezent. Ale tata, tata.
No, powiedz, zaraz.
Zings,
Finks, Finks,
Finks, który był w trzeciej serii, 100%.
Finks.
100% taki sam.
Napiszcie, czy faktycznie tak było.
100% taki sam.
Dobra, mamy trzeciego i uwaga, 3, 2, 1, 8, 9.
Nie, 3, 3, 2, 1, 0! Nie, 0!
No, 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 no.
Musztarda leci na ciebie z nieba.
Okej.
Tutaj karteczka. Ale ty mnie pokazałeś.
Trzymaj. Na razie nie pokazuję.
Neon Blasta.
Uwaga.
A, złoty, dobra.
Uwaga, 3, 2, 1, go!
Czekaj. 1. Złoty.
O, soczek w drugim kolorze.
Wiedziałem.
<laughs> I niestety nie udało się tym razem trafić Neon Blasta, ale mamy złotą trąbkę, w której jest fajniutka.
Wiedziałem.
Ale niestety chcieliśmy Neon Blasta. Ale jeszcze mamy szansę, pamiętasz? Pamiętasz? Tak lepiej. Mamy nożyczki. Ciach, bach, bajera.
No to przetnij mnie.
Przetnij, przetnij.
Nie działacie, to proszę.
Dobra. Dobra, i teraz uwaga. Zostało nam... A, podnieś tamtą, co ci upadła. Tamtą, co ci upadła.
Zostało nam 0 saszetek. Już na pewno nie trafimy na Blasta.
Dobra, ja podniosę. Dobrze, już nie mów na pewno, może będzie jakiś błąd był w tej paczce.
Nie, nie ma opcji.
Trzeba wierzyć do końca. Uwaga, teraz, czekam, poczekaj. Czekamy.
Daj chwilkę.
Jeżeli poczekaj.
Daj
Nie niż pudełka. Nie niż pudełka. Nie niż pudełka. Słuchajcie, zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, bo rozwalić. 8. 8 saszetek. I teraz, poczekaj, poczekaj. Teraz minimum musi pojawić się 8 łapek w górę i otwieramy te 8. Uwaga, na 3, 2, 1, go.
1. Oliwka nie zostawiłaś. Oliwka, widzę cię.
No nie no, chłopaki, panowie.
Nie zostawiłaś. Stefan, ty też nie zostawiłeś.
Uwaga.
Nie kłam.
Zobaczymy, w ile sekund już jest, ale już jest, już pojawiło się te 8, poczekaj.
Janek zostawił. O, Janek zostawił, Janek zostawił.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Otwieramy najszybciej jak potrafimy, tylko żeby ci nie poleciały tu, żebyśmy nie pomieszali, co tu było z tymi. Uwaga, 3, 4,
Okej, 3, 4.
Co tam poleciało? Zaraz zobaczymy.
Nie wiem.
Dobra, piecyk, dawaj, 3, 4, dawaj.
Poczekaj, nie.
Dawaj! Dawaj! Dawaj, zaraz pokażemy widzom, co tam było. Uuu, kolejne takie nowe, nie powtórki, mało powtórek tutaj. Uuu, i to jest jeszcze, zaraz wam pokażę co i... Dobra. Sięgaj swojego, ja pokazuję teraz u siebie.
To nie jest Neon Blast, więc możemy już się pożegnać.
Ja super...
Tamten na podłodze to nie jest Neon.
A co to jest? Dobra, ale pokażemy. To, proszę Państwa, jest zasmucony. No ja też jestem smutny, że nie trafiliśmy na Neon Blasta, ale nie poddajemy się, jeszcze mamy szansę wielką. Puszka też fajna, bo wystaje z niej ryba, chociaż w puszce ości ryby. Cały szkielet, bez sensu. Olek, bo psujesz kamerkę. Szczoteczka, no wyciągniesz tego Zingsa, piecyk i pasta do zębów.
Wyciągam tam spadł.
A u Olka czekoladka w drugim kolorze. Czekoladka w drugim kolorze.
To jest czekoladka dziewczyna, bo jest różowa.
To czekoladka dziewczyna, chociaż dziewczyna jest tylko jedna, pamiętacie, z pierwszej serii diamencik.
Tak.
Ołówek. Butelka z piciem jakiś z otwieraczem. I ty jeszcze tu rogal boksujący, bo on pewnie z tej fightowej.
Rogal.
No dawaj, uderzę. Wiesz, nie, patrz, no odwrotnie, uderza się na tą, no.
A nie, pamiętam, pamiętam, pamiętam.
Tu, lewą na tą. Raz, dwa, trzy, unik.
<laughs> Ale nie, bez
Dawaj. Dobra. Ale nie tak. Tak musisz. Hop, psz, hop, psz, hop, psz. Dawaj, dawaj, dawaj. Kciuka chowamy tu, pamiętajcie. Dawaj. Nie tu, nie tu. Tu musi być, żebyś nie zawadził. No. O właśnie tak. Super. Lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy. Okej, to tyle, bo tylko nas tyle. Trzymajcie się na razie. Nie wariuj.
Wyłączam was!
No to wyłącz.
Telewizor was przejmie!
O, tam, jak zwykle zapominasz, gdzie się wyłącza.